Bardzo fajny nożyk, bardziej przystosowany do, do wędrówek jakichś survivalowych czy trekkingowych w miejscach, gdzie będziemy potrzebowali sobie rozpalić ognisko. Nie musimy sobie krzesiwa ze sobą nieść dodatkowego, mamy w zestawie krzesiwo, czy chociażby jako nóż jakiś tam ratunkowy, gdzieś w sytuacjach, gdzie potrzebujemy sobie rozpalić ognisko, coś się wydarzyło, potrzebujemy powiedzmy uratować sobie życie nawet, no to mamy krzesiwo w zestawie z nożem, nie musimy krzesiwa dodatkowego ze sobą nosić. Etui, tak jak w przypadku tych podstawowych wersji, też ma tutaj otwór na, na końcu. Bardzo podobnie wszystko to wygląda, w zasadzie identycznie. Długość tutaj całego noża z etui mamy dwadzieścia prawie cztery centymetry, dwadzieścia trzy i osiem. Ten parakord możemy sobie gdzieś zaczepić w czasie noszenia noża, żeby nam tutaj przez przypadek to krzesiwo, gdyby mu się w jakiś sposób udało wysunąć, otworzyć, żeby nam nie wypadło, możemy sobie zaczepić i już na pewno go nie zgubimy. Albo zaczepić sobie gdzieś tą linkę przy spodniach na przykład, coś takiego. Możemy sobie jeszcze zważyć ten nożyk. Porównamy wagę sto dwadzieścia sześć gramów. Natomiast Companion zwykły, zaraz sobie sprawdzimy, ile waży, sto osiemnaście gramów. I sam nożyk tutaj mamy osiemdziesiąt sześć, natomiast tutaj nasz Companion z krzesiwem dziewięćdziesiąt cztery. No niewielka różnica, e, jeśli chodzi o nóż, e, sam nóż czy, czy nóż z etui. Nie jest wiele mm, cięższy. Na pewno wygodniej jest nosić nóż, który ma krzesiwo w zestawie, niż nóż, który, niż dodatkowo ewentualnie krzesiwo jakieś. Chociaż zawsze można sobie to krzesiwo gdzieś tutaj przytroczyć do, do etui na przykład. Nożyk bardzo fajny. Ostry pewnie. O kurczę, proszę bardzo, jak ładnie goli. Ale teraz będę śmiesznie wyglądał z ogoloną ręką. Goli. Sprawdźmy sobie jeszcze wielkość tego krzesiwa, bo ono jest nieduże, ze cztery centymetry będzie miało pewnie. No trzy przecinek osiem centymetra. No i grubość sześć milimetrów wydaje mi się. O, sześć, sześć i pół milimetra grubość. Nie jest jakieś za wielkie, ale według mnie na jakieś takie wypady czy na jakieś awaryjne użycie zdecydowanie wystarczy. Wiadomo, jak się idzie gdzieś na jakiś dłuższy trekking, jest się przygotowanym do tego, że będzie się e, używało krzesiwa, będzie się rozpalało ognisko, można sobie większe krzesiwo wziąć ze sobą. Czy nie wiem, zapalniczka, chociaż zapalniczka to mówię, jak się gdzieś tam zamoczy czy coś, to, to niestety